Co ja sądzę o występie Smolastego na Sylwestrze? Ciężko stwierdzić mi, co sądzę, ponieważ dowiedziałam się o tym tak jak wy. Nikt mnie o to nie zapytał, Smolasty mnie o tym nie poinformował, że piosenka, którą napisałam razem z nim i zwrotka, którą napisałam dla siebie, jak tworzyliśmy ten utwór razem w celu zrobienia takiej nowoczesnej dumki na dwa serca, będzie w przyszłości śpiewała, nie wiem, co sezon jakaś inna jego była narzeczona, czy domniemana sobowtórka. Gdybym wiedziała, że współpraca z nim polegać będzie na tym, że ja poświęcę cały swój czas, całą swoją osobę do promocji tego utworu, napiszę tekst do swojej zwrotki, a potem będzie z tego robiony taki żart i jeszcze taka narracja pod tytułem sobowtór Dody, to bo w ogóle bym się tego nie podejmowała, ponieważ jest amatorka. Jest to amatorka, jest to wbrew zasadom naszym estradowym, scenicznym. Większość ludzi się z tego śmieje i okej, mnie to nie bawi. Ani te teksty Doda z Temu, czy tam z Shane'a. Pewnie dlatego, że po prostu ich to nie obchodzi. No, branża nie ma do tego takiego serca jak ja. I tam znajomi z branży po prostu podchodzą do tego bardziej na luzie, więc ich to bawi, że ktoś mógł odwalić taki numer. I nie sądzę, żeby mieli ku temu jakiekolwiek uczucia. Ja mam, ponieważ ja po prostu ten utwór napisałam z serca o swoim życiu. Napisałam go dla siebie, dla osoby, która miała tę zwrotkę śpiewać. I nie podoba mi się takie zachowanie. Jest to zachowanie wbrew wszystkim zasadom naszego kodeksu pracy, jeżeli chodzi o bycie artystą i współpracę między artystami. Ja zrobiłam kilka utworów z raperami w swoim życiu, z Fokusem Fakiet, który napisał świetną zwrotkę, z Bedoesem Dom, który też napisał świetną zwrotkę. No wiadomo, ze Smołą zrobiliśmy dwa numery. Czy wy sobie w ogóle wyobrażacie, że ja bym mogła wziąć jakiegoś innego rapera i powiedzieć mu, żeby rapował zwrotkę Smolastego? Albo że ponieważ no, nie ma Smoły, no to <laughs>